Ja dziś nie idę po browary. Kurwa mać, co za leń. Chyba z ciebie. Japa. Pić mi się strasznie chce. Jest woda w kranie. Siema ziomek, siema. Żal mi cię Mariusz, może skończyłbyś w końcu chlać te browce. Pojebało cię czy co, nigdy nie przestanę chlać browarów. Chuj mnie to obchodzi. To po co się odzywasz? Mieciu, skocz po browary, bo ten pierdolony grubas nie chce ruszyć swojej śmierdzącej dupy, a mnie nogi bolą i nie dam rady dojść do sklepu. Niestety nie mogę, muszę jechać z Szymonem załatwić pewną sprawę. A chuj wam w dupę zezowate ci polongi. A ty następnym razem nie wpierdalaj wszystkiego, co ci wpadnie do łapy, masz to jak w banku. Co jest z nimi, kłócą się z byle powodu. Sam nie wiem, ostatnio im zdrowo odpierdala, ale nie martwmy się tym. Racja, musimy jeszcze sporo zrobić, no to ruszajmy. Ale tu jebie, na pewno dobrze trafiliśmy, pewnie. Zaraz się okaże. To na pewno tu, tak. Kim wy jesteście? Ekologami. Kurwa zaraz, co to ma być? Chcesz dostać od ekologa? Nie najmocniej przepraszam szanownych ekologów. Ale moglibyście nie robić takiego zamieszania w moim domu. Maurycy, chodź zobaczyć naszych ekologów. Więc to od niego takie bało. Idź się koleś umyj, bo jebiesz. On się nie potrzebuje myć, pracuje u mnie jako sprzątaczka. Racja? Tak panie. Tak panie? Tak panie zajebisty. A teraz idź umyj ten obesrany kibel. Koleś, no idź się umyj, bo zadzwonię po policję, rozumiesz? Już mówiłem, że on nie potrzebuje się myć, proszę opuścić mój domek. Nie wiedziałem, że ktoś może tak śmierdzieć. No ja też, ale dorwiemy tego cwaniaka, co nie? Pewnie. A, i jeszcze trzeba będzie kupić kilka browarów, bo Mariusz oszaleje. Aha, to spoko. Ale dostał cwaniaczek, teraz już nie będzie kozakował do ekologów. Mogę mu jeszcze raz wywalić z buta? Pewnie. No to jedźmy po te browarki. Zapuszczę jakąś muzę.
You've got to pump it up, don't you know? Pump it up. You've got to pump it up, don't you know? Pump it up. You've got to pump it up, don't you know? Pump it up. You've got to pump it up, don't you know? Pump it up. You've got to pump It up, don't you know? Pump it up. You got to pump it up.
H M ciekawe gdzie leżą te browary. Muszę poszukać. O, tutaj są. Czy to wszystko? Tak. Należy się cztery złote, proszę. Dziękuję i proszę opuścić ten sklep, bo pan strasznie śmierdzi. Ja śmierdzę, a wywalić ci. Byś widział, jaki wkurwiający sprzedawca jest tam, nie dość, że ojebał mnie z dwudziestu groszy, to jeszcze obraża, dorwę go jeszcze. No nic, wracamy do domu, odpalę tą muzyczkę co przedtem.
Not so long ago that the sound hit the nation. Every Saturday night on your favorite radio. And the party's jumping, yeah, and the vibe feels so strong. Throw your hands in the air, lift your head up high. You know you've got to sing along.
Ale były dziś nudy, ale co na to poradzić, masz te browary, to daj zaniosę je Mariuszowi. Trzymaj, ja muszę spadać, bo jestem zmęczony. Narka.